Witam Was serdecznie. W dniu dzisiejszym nagrywamy recepturę pod bitter. Zdaje się, że Ordinary Bitter. Znacie moje zboczenie. To jest strona Brew Your Own. I tutaj zauważyłem artykuł Jeffa Fraina z 1996 roku dotyczącego uwarzenia Extraordinary British Bitter. Bardzo ciekawy, polecam tutaj wywody Jeffa. Uderzyło mnie ciekawe stwierdzenie chyba w drugim akapicie. Tak, dokładnie to, że nie ma jak, nie wiem jak to nazwać, takie potężne uderzenie, wstrząsające uderzenie chmielu jakby w chłodny wieczór. Chłodnych wieczorów nam nigdy nie za wiele, szczególnie w Polsce. No i tak postanowiłem podejść do tego stylu w pierwszym kwartale 2017 roku, bo właśnie tutaj się obecnie znajdujemy. On tutaj wyjaśnia Jeff bardzo ciekawymi słowy, skąd się wziął w ogóle styl bitter. Być może jako zaprzeczenie, jako nie wiem jak nazwać, zaprzeczenie, nie, ale może jako oportunizm do milda, którego też, jak twierdzi Jeff, na Wyspach Brytyjskich nie za bardzo umią uwarzyć. Słowotwórstwo, tak, mild, bitter, ordinary bitter, extra bitter i tak dalej. On tutaj generalnie w tym swoim wywodzie nawiązuje do podatków. No, oczywiście piwo było pite przez klasę robotniczą. Tutaj przemawia do niego krew klasy pracowniczej, klasy robotniczej, przepraszam, w Nottingham. Dusze tych ludzi cały czas wołają pintę bittera, czyli czegoś gorzkiego. Mamy tutaj nawiązanie do piwa Real, czyli takiego, który jest refermentowany w beczkach, czy szybko, może źle powiedziałem, ale szybko opuszcza browar i szybko jest pity jako piwo całkiem młode, któremu nie można zezwolić 2-3 dni generalnie, albo nawet dzień lub dwa, któremu nie można dać się zestarzeć. Jeżeli coś źle tłumaczę, to oczywiście stąd pokazuję Wam tutaj tekst oryginalny, do którego możecie się odnieść.
The key to style is simple, bitter, czyli piwo ma być, krótko mówiąc, gorzkie. Jak dalej czytamy, są jakby dwa podejścia do tego piwa. Może być suche i chmielowe i też słodkie i soczyste to piwo. Z założenia najczęstszym piwem, tak zwanym bazowym to ordinary bitter, czyli coś około 1035 SG, co daje nam około 8,5 plato. Jest kilka ku temu powodów. To piwo, jak widać, rządzi w Wielkiej Brytanii ze względów, krótko mówiąc, podatkowych. No. O czym tutaj możemy się... Tak mi się wydaje, bo tutaj sam przyznaje Jeff, że jest to bardzo ważna sprawa. Następnym jest 1045, a więc chyba już 11. 1045, zaraz zobaczymy. Tak, to 11,5. 11,5, a więc ono już jest droższe podatkowo, no i bardziej jakby jest w stylu amerykańskim bądź podobne. Jest tutaj słowo odniesienia do Michaela Jacksona, ale nie do śpiewaka, tylko do tego, który wydał The New World Guide to Beer. Ale dobrze, oprócz wszystkich tych wywodów, skąd inąd ciekawych, interesuje nas samo podejście do tego piwa. Jest tu słowo o kamrze oczywiście, no bo jakby było inaczej. Nie będziemy warzyć tego piwa z ekstraktu, a zainteresowałem się otóż tym podejściem. Czyli zacieranie 5 galonów, czyli coś jakby troszeczkę po polsku. Składniki to British Pale Ale Malt. Ja użyłem do tego piwa, użyję do tego piwa słodu od Muntonsa. Pokażę go na pierwszym odcinku warzenia. Ja go kupiłem w Browamatorze. No oczywiście, że jest droższy od Pale'a, ale no uważam, że jeżeli już robić coś prawie że po aptekarsku, no bo to nie będzie tak stricte. Powiedziałem w którymś filmie, że będzie po aptekarsku, ale no tak prawie. No to trzeba użyć słodów pale'owych, których używa się na wyspach. Podejrzewam, że Muntons jest takim jednym ze standardów. Dalej mamy 5 uncji British Crystal Malt, 5 uncji Flaked Maize, to jest płatki kukurydzy, 5 uncji płatków jęczmiennych i chmiele Target i Progress. Target na 75 minut przy 11 alfa i Progress na 5 minut przy 5 alfa. Drożdże Wyeasta 1968 London ESB Yeast. No ja użyłem 1099, czyli Rye Bread Ale. Myślę, że tak samo dobrze nadają się do stylu jak londyńskie. 2/3 cukru. Nie zrobię tego. Także już macie, że nie będzie po aptekarsku. Zacieramy w 2 galonach wody przy temperaturze 152 stopnie Fahrenheita na 90 minut. No to jest dosyć albo do całkowitej konwersji, czyli dłużej lub krócej. 152 stopnie Fahrenheita to jest 65 coś, 66,7 Celsjusza przez 90 minut. W takiej temperaturze generalnie to piwo będzie warzone no przez godzinę i 15 minut. Godzinę na konwersję i 15 na mash out, tak? Wysładzanie 6 galonami potem wody i gotowanie przez 90 minut. 6 galonów wody to... No co jest? 6 galonów wody, tak, to 22,71 <laughs> litra, czyli 23 litry wody do wysładzania. No to ciekawe podejście, nie wiem, czy ja tu się nie mylę w czytaniu. No nie mylę się. 22 litry wody wysładzania to dużo. No ale to też opcja jest taka, że robimy piwo o bardzo niskim ekstrakcie, tak? Więc być może. Schładzanie do temperatury, żeby zadać starter drożdżowy. Starter drożdżowy przy 9 plato. Czytacie to? Tutaj? No. I to z Wyeastów. I tu nie chodzi o aktywator, tylko o starter. Ciekawe zdanie. Fermentuj w otwartym fermentorze przy 65 do 68 Fahrenheita i wtedy daj na drugą fermentację, na cichą. 65-68 Fahrenheita to około 18,3 do 20 stopni Celsjusza. Końcowe OG 1037 zalecane. No tutaj nie mamy wpływu, aczkolwiek jest to pewien stopień odniesienia. 1037 Przepraszam, to jest początkowe. No, OG, Original Gravity 1037, a więc 9,24 plato. No tak gdzieś będę w to celował, nie wiem, czy uceluję, no ale zobaczymy. No załóżmy, że to będzie dziesiątka, no to piwo i tak ja będę pił w kegu z Barbarą, więc nie ma tutaj większych problemów. To tyle, jeżeli chodzi o artykuł z Brew Your Own. Polecam go. Tutaj macie, generalnie wpiszcie byo.com, wpiszcie Ordinary British Bitter, no i wyskoczy Wam ten artykuł. Co do receptury, macie ją w tej chwili przed oczyma, czyli bitter, piwowar bez zmian, na razie wielkość warki 20 litrów, aczkolwiek podejrzewam, że wyjdzie więcej. No ale załóżmy, że 21. To jest o tyle ważne, że zmienią się te wartości. Może tak. A przepraszam, ruszyłem, bo nie widać mnie w tym momencie. Nie mam podglądu, ale mam nadzieję, że mnie widać. Czas gotowania 90 minut. Co to jest? Nie, no dziś. Warzymy piwo 28 stycznia. Wersja tam któryś to jest bitter z kolei, ale niech będzie 1.0. Wydajność u mnie w browarze jest większa. Spokojnie mogę takie wartości wpisać nawet. Dobrze, 90 minut. Mamy tak, mild. To jest słód od Muntonsa. Wszystko tutaj się zgadza. Oprócz ceny, bo cena była droższa. Płatki jęczmienne 400 gramów. Pierwsze lepsze. Słód pszeniczny 200 gramów, słód ciasteczkowy 180 gramów i karmelowy 40-60 180 gramów. Jak patrzę 40-60, to mam 30. Usunę to. Karmelowy 30 ze Strzegomia. Piszę tak. Więc to będzie wyglądało w ten sposób. Piwo będzie, jak widać, blade, bo blade, pamiętajcie o tym, że blade to nie jest jasne. Nie musi być jasne, ale to nie znaczy, że będzie blade. To są dwa różne stwory, czyli mówię to o słowie pale, tak? Ale górna fermentacja, ale pale to blady. Dobra. Konkrety dalej. EKG w gotowaniu na 75 minut.
No właśnie ten czas się zbliża, żeby go wrzucić, bo kręcę ten film w tym momencie, kiedy to piwo już się gotuje. Chmiel Fuggles 20 gramów o, tutaj coś źle wpisałem, dlatego tak. Nie, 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 nie. Na 5 minut i to będzie załóżmy nawet 50 gramów. To tak ma wyglądać. I tak wygląda receptura piwa, które właśnie zrobimy. Jak widać, nie jest taki bitter, jak mówią. Wobec tego Fugglesa, przepraszam. Wobec tego EKG damy 40 gramów i już jest lepiej. 40 gramów, 45 może, co? No, 45 będzie lepiej. Fugglesa wrzucimy też na fermentację cichą, wobec tego ja proponuję wsypać 20 gramów Fugglesa, to wiele nie zmienia, natomiast po wsypaniu na cichą fermentację w cold crushu na balkon myślę, że spełni swoją rolę lepiej niż wrzucony do gotowania. Tak to wobec tego wygląda. Kolor jest porażająco niski, alkohol porażająco wysoki. Jak widać, no cóż, jak mówiłem, nie jest to po aptekarsku. No nie jest to po aptekarsku, no ale co tu zrobić, proszę pana? Szczegóły zacierania. 17 litrów wody, albo inaczej. No to 17 wyszło. No, 3,5 kilograma na litr, więc 17 litrów wody do 70 stopni Celsjusza. Ustalamy temperaturę i stabilizujemy to na 65 stopni. Potem króciutki mash out na 75 stopni i wysładzamy to wodą. No ja akurat mam taki garnek, więc wpisałem sobie po niecałe 6 litrów. Wpisujemy to tutaj w tym momencie. Nagazuję w kegu, ale wpisujemy to chyba tu. Tak. Wysładzanie na raty w 33, a nawet 32%. Spuszczam zacier z kadzi przed wysładzaniem, czyli tak jak w browarze, najpierw wysładzam piwo, a potem dopiero, przepraszam, zacier, brzeczka przednia, a potem wody wysłodkowe.
Tu wszystko się zgadza, tu wszystko się zgadza. Tu też się zgadza, użyję kwasu fosforowego 75% do brzeczki przedniej, ponieważ tam rosną straty. Program też o tym wspomina. Tu. To jest tutaj. Tak. Tutaj wpisujemy 75. Target jest na 5,20, aczkolwiek on przy wysładzaniu rośnie do 6, muszę powiedzieć. Więc ja to skoreluję do 5,5, 5,4. Dodamy kwasu fosforowego w stężeniu 75%. Wodę, pH wody mam około 7 w tej chwili w kranie, chociaż niektórzy twierdzą, że nie, ale tak jest. Tutaj wszystko się zgadza. Tak, tu się wszystko zgadza. Nie wiem, czemu nie mogę wpisać. A, już wiem, czemu nie mogę. No bo jest 6 około mam pH stratę. No i żeby to do 5,5, do 5,5, to około 6 ml i tyle mililitrów użyję kwasu fosforowego, żeby zeszło wszystko do 5,5. Drodzy, nie ma co tutaj jakby przedłużać histerii. Drożdże. Czy ja tu mam drożdże określone? Właśnie, nie. <laughs> Dodajemy drożdże. White Bread Ale. No nie, są bardzo stare. To jest 2015 rok. Nie pamiętam. No załóżmy, to i tak nie ma już, i tak jest tragicznie, więc nie ma tutaj znaczenia. Starter drożdży. Objętość starteru 2 litry na 9 plato z użyciem mieszadła, tak, oczywiście. Wobec tego ilość potrzebnych komórek to 170, 180 bilionów. Bez starteru byłoby 96 tylko. Dobra, to jest jasna sprawa. Suchych nie potrzebuję, jedną paczkę byłoby. Dodajemy do oczywiście objętości butelkowania albo i kegowania. No bo te 2 litry wody dolejemy.
Zalecana ilość to 0,69. No ja wpisałem przepraszam, litr, no co ja mówię. Litrowy starter. Coś mi tu właśnie zaczęło nie pasować ta różnica. Zalecane 0,7, ja mam około litra, tam 0,8 czy 0,9, także no tutaj trudno mi o większe aptekarstwo niż jest. Bardzo słabe te drożdże były, więcej już nie kupię drożdży dwuletnich, to jest tragedia, szkoda nerwów, 2 tygodnie aktywacji, 3 dni w starterze, aczkolwiek ładnie się namnożyły, nie mogę powiedzieć, bardzo ładnie wyglądają, ale szkoda nerwów. Szkoda nerwów. Teoretycznie tak to będzie wyglądało. Jak wyjdzie w praktyce, oczywiście zobaczycie podczas warzenia piwa, no i oczywiście degustacji. Degustacja nastąpi szybko, ponieważ piwo będzie kegowane. Ja tu jeszcze sobie wpisuję. Piwo będzie kegowane. Tak. Damy 10 dni, leżak 3 z chmielem. Tak to będzie wyglądało mniej więcej. Tu z 19 temperatura spadnie do jakichś 5. Czyli cold crash prawdziwy, cold crash, cold crash. Temperatura w piwnicy niestety 17, ale ona się podniesie tam do 19 załóżmy. Po czym spadnie od 19 do 5 na balkonie. No i wtedy już na tym balkonie zostanie. Tak oto będzie wyglądał, jeszcze go nie zamykam, tak oto będzie wyglądała receptura na Ordinary Bitter. Zapraszam Was do cyklu, którym będzie piwo warzone. Zanim ja to poskładam, trochę minie. Będzie to z jakimś tam opóźnieniem, ponieważ będę chciał na końcu dwóch, trzech odcinków, trzech, czterech, trzech odcinków, czwartym odcinkiem ostatnim zwieńczyć to wszystko degustacją z kegu. Dziękuję za uwagę.